Kurczaczki. Jest koło szóstej i prawie pustki w sklepach. Czekam na Andrzeja, bo on coś tu se chciał wziąć. No. Tak, bo parę niedobitków się kręci. Proszki, płyny do prania i do płukania. Prania. What you looking for, Andy?
I just like looking at the detergents.
What detergent you want?
Oh, I don't know, I just <laughs> like looking at them.
Ten jest fajny.
Very fancy now.
Tutaj w Stanach więcej jest płynów do prania niż proszków. Proszków jest bardzo mało. Bardzo mały wybór proszków. Wszystko to płyny są. Dość popularny jest ten, właściwie bardzo popularny jest ten Tide. To jest odpowiednik Viziru. Także same tutaj płyny są. No, proszki nie są popularne zbyt. No to druga taka ciekawostka jest właśnie, że w Stanach, no to jak mówię, bardzo mały wybór proszków do prania. Tutaj nawet mamy Ariel, z tym, że z Meksyku. Chyba z Meksyku.
A tutaj długopisy, jakieś tam do pisania produkty. O, a to są moje zakupy na dziś. Strasznie dużo. O, i tu notatniki takie. Także.
Wardrobe with exclusive savings on baby apparel from top brands like Carter's, Gerber, and more, including bodysuits, sleep in place, and outfit sets.
No, a tu takie produkty. Świeczki zapachowe, o. Jakieś zapaszki do domu. Jakieś gadżety do kuchni. Tutaj o. Tak. No i zobaczcie, jakie pustki w sklepach. A tu już jest na Easter. Koszyczki. Jakieś maskotki. O tu. Może nawet kupię jakąś pierdółkę na Easter. No jakie fajne. Jakieś muchomorki. Proszę. A tu jakie fajne zające. Tu malutkie zajączki, a tu już takie większe. Ale fajne. A tu o, takie bycze. Proszę. No śliczne są. One są z takiego fajnego materiału. Jak sami tu.
I tu mamy pluszaki. Jakie śliczne. Ten z marchewką jest piękny. O ten. Śliczne. W ogóle wszystkie są śliczne. To są najlepsze zabawki dla naszych dzieciaczków. Zwierzątka, a nie żywe. Śniadanie sobie właśnie teraz jem. Jest trochę już pokosztowane. Dobre jest, nawet ten jogurt jest dobry. Tamten trochę lepszy jednak mimo wszystko jest. Oglądam sobie czasami przy śniadaniu, jak mam taką ochotę. Fajne jakieś filmiki, takie relaksujące najczęściej. Uwielbiam te rzeczy, bo to naprawdę bardzo uspokaja. Czasami oglądam o Alpach, znaczy takie jakieś filmiki, w których nic nie mówi, nie ma tej narracji, tego narratorki czy narratora. Też lubię takie, czy zwierzątka małe, jakieś małe kotki, małe pieski lubię oglądać. Tak przy śniadaniu, żeby sobie spoko zjeść śniadanie. Dzisiaj dzień mamy bardzo szary i pochmurny. Również zanosi się na deszcz, już dziś rano bardzo solidnie padało. Teraz trochę przerwało to ten deszcz, ale coś czuję, że będzie padać, bo jest ciemno bardzo. Jak ja tu przyjeżdżałam 30 lat temu, to wiem, pamiętam, że o ile chodzi o jogurty, to było ok, ale bardzo ciężko było kupić kefir. Ja kefir zaczęłam kupować dopiero tak na całego, ten taki w takiej niebieskiej butelce, który zawsze kupuję, ja wiem, z 5 lat temu, ale to nie znaczy, że jego wcześniej nie było w sklepach, po prostu wcześniej on mi się wydawał taki jakiś za drogi, a teraz mówię, tak mi zasmakował, że po prostu wolę zrezygnować z czego innego, a kupić sobie ze 2-3 kefiry w tygodniu. Ja wiem, że one coś tam kosztują, ale no, ja tam wolę, tak jak mówię, wyrzec się tam czegoś, a ten kefir mieć, bo naprawdę rano jest świetny dla mnie. Tak samo jogurty, ale takie naturalne. Greckie, to jest jogurt grecki, ten co pokazywałam przedtem.
Z rzodkiewką go mam. Niektórzy ludzie jeszcze dają przyprawy jakieś, ale jakoś tak nie dałam. Chciałam sprawdzić, jak pierwszy raz go mam. Ten. Ale dobry jest, tylko że mimo wszystko tamten bym jadła. Ten drugi rodzaj, który mam. Tak, po śniadanku już zjadłam. Szary, bury dzień i jeszcze w dodatku deszczowy. Dzisiaj środa jest. Tu sobie kotka siedzi, moja, Smoki. O, czekajcie. Widać ją czy nie? O, tam jej ogon trochę widać, proszę. Wygląda sobie przez okno. A ja tutaj do Was trochę pogadam, <coughs> bo już piąty dzień jak nie nagrywam, a warto być w obiegu, że tak powiem, stałym. Nie to, że mi tam specjalnie goniłabym za pieniędzmi czy coś, że nagrywałam co drugi dzień, ale ja myślę raz w tygodniu starczy, tak co 5 dni, co 6 może. Także myślę, że to będzie fajnie. No. Tak jak mówię, jogurt dobry był, ale jednak ta druga marka to jakoś tam bardziej mi jakoś tak podchodziła. No nie wiem, po prostu to jest kwestia gustu, ale dobry, dobry, nie najgorszy. Także fajny i on chyba był tylko bardzo niewielka różnica w cenie była. Nie wiem, czy ten był droższy, czy tamten, ale bardzo niewielka, no dosłownie 2-3 centy. Także no. I co ja to chcę powiedzieć? Była u mnie szefowa, tak jak już mówiłam, przy robieniu śniadania, ale byliśmy też w Walmarcie wczoraj, koło godziny 6 po południu. Było bardzo pusto, bo ludzie o tej porze przeważnie śniadanie jedzą, także nie śniadanie, tylko kolację. <coughs> Także było bardzo fajnie się robiło te zakupy, jak jest tak pusto w domu. No i ja tam nagrałam te maskotki takie, będąc przy tych maskotkach, to mi się tak właśnie przypomniało, no bo no niestety na to trzeba zwrócić uwagę bardzo, bo Maskotki są dobrymi zabawkami zastępującymi żywe zwierzątka dla dzieci. Żywe zwierzątka to nie są zabawki. A niestety w zeszłym tygodniu obiegł internet filmik, gdzie dziewczynka owija kota, trzymając go za łapki tylnie dookoła swojej osi, a matka to nagrywa. I więc jak mówię, w takich sytuacjach jak rodzic bierze za kamerę i robi czy zdjęcie, czy filmik dziecku, jeszcze przy okazji się śmieje, to jest przyzwolenie na okrucieństwo temu dziecku. To jest totalna, moim zdaniem, porażka wychowawcza i moralna. I dlatego jestem zdania, żeby jak się ma malutkie dziecko, żeby zwierząt nie posiadać w domu żadnych i jak chcę mieć jakieś zwierzątko, to w formie maskotki. Są zabaweczki interaktywne do dzieci. Wiem, że moja córka takiego miała kotka czy pieska, już nie pamiętam, interaktywnego, a to już było dawno temu, bo córka będzie teraz miała 30 lat w tym roku, w grudniu. Także ja wiem, że taką interaktywną zabawkę jej kupiłam, jak miała ze 3 latka. Nie? I tą interaktywną zabaweczką sobie mogła ściskać tam. Nie była taka, żeby rzucała nią, ale po prostu no, bawiła się tak, jak dzieci się bawią. Nie? I wiadomo, że takie zabawki nie po prostu odczuwają żadnego bólu ani nic. Także jestem jak najbardziej za, jak dziecku nie dawać zabawki. Dziecko to nie jest, zwierzę to nie jest zabawka dla dzieci. A jak się już widzi, że dziecko bierze jakieś zwierzątko, to się po prostu błyskawicznie reaguje i zabiera dziecku zwierzaczka, a nie robi zdjęcie i nie wiadomo co tam jeszcze. Także takiego zdania jestem. No, szefo, możemy sobie tak fajnie pogadały tego. Mnie to zawsze dziwi tutaj w tej Ameryce, że tutaj tak specjalnie nie ma ceregieli, jak ma ktoś przyjść tam do ciebie, jakaś jedna koleżanka czy dwie tak na ploteczki, bo że po prostu nie przygotowywuje się nic specjalnie, jakieś takie nie ciastka, nie kawę, nie nic z tych rzeczy. No ja wczoraj akurat jej dałam, ona nie lubi nic gorącego pić, także dałam jej lemoniadę, poczęstowałam i ciasteczkami takimi kupionymi w sklepie, bo ja wiem, że to tutaj nie robi takiego wrażenia, jak na stole nie jest nic tam specjalnego, że na zasadzie postaw się, a zastaw się, tak jak to jest w Polsce często, że zapraszasz koleżankę na kawę, no to już ciastko z kawiarni, już, no inaczej to po prostu jest.
Także, no ale fajnie, 2 godziny dobre, żeśmy sobie posiedziały, pogadały, fajnie było. Pierożki się udały mi, ale były trochę grube, to ciasto było grube i ono tak nieładnie wyglądało po ugotowaniu, dlatego nie nagrywałam potem już tych pierogów takich ugotowanych na talerzu, bo niezbyt one ładnie wyglądały. Zresztą mąka amerykańska, ona jest taka, ona jest inna niż polska, gorsza, bym powiedziała, i jakaś taka twardsza jakby, ale nie było to złe. One wyszły takie zdeformowane troszkę, te pierożki. Takie grube, bo dużo tego nadzienia dałam. Także mimo, że grube było ciasto, to to nadzienie, jakby takie grube nadzienie to się niwelowało z tym grubym ciastem, także były dobre smakowo, to jest najważniejsze. Także tam będę na koniec filmu dam taką jakby przebitkę z tego mojego robienia tych pierożków. Także tak. I byłam bardzo zdziwiona, gdyż przyszły mi już prawo jazdy moje odnowione i to odnowione prawo jazdy jest trochę inne, bo jest tylko 8 lat ważności na nim, nie 10 i jest jakiś taki listek dodany. Inaczej troszkę to wygląda niż to moje poprzednie prawo jazdy i jest ważne tylko 8 lat, czyli będąc 68-latką będę musiała pewnie przejść jakieś tam, może jakieś tam dodatkowe testy, ja tam nie wiem. Ja i tak samochodem często nie jeżdżę, więc nie prowadzę często samochodu, także dla mnie to tak nie ma znaczenia dużo. No, ale tak jest, że już po 60 tylko na 8 lat, a potem być może to się skraca. Nie wiem, jak to jest, no nie wiem, nie byłam w takiej sytuacji jeszcze, ale może będę. Z dokumentów, jeśli już mowa o dokumentach jest takich, to przyszedł mi też paszport amerykański, odnowiony, odnawiałam sobie i cieszę się bardzo i żeby odnowić paszport amerykański, bo jest różnica między, ja mam też paszport polski, który wyrabiałam w 2021 roku i jak wyrabiałam go, znaczy odnawiałam, to musiałam zawieźć tamten mój stary do konsulatu bądź innej placówki dyplomatycznej tutaj na terenie Stanów, ale ja miałam do konsulatu w Chicago najbliżej, także do Konsulatu, tam w konsulacie mi zdjęli odciski palców, tam zdjęcie też musiałam mieć. No i to jest wszystko takie trochę zachód, że tak powiem, bo no dla mnie, do mnie dojazd do Chicago jest trochę kłopotliwy, bo ja mam tylko jedno, my mamy tylko jedno auto, musiałam sąsiadkę prosić, żeby mnie zawiozła tam, no oczywiście wiadomo, nie za darmo, bo nic w tym świecie, prawie nic za darmo i zawiozła mnie tam, to załatwiłam w 2021. Cieszę się, bo jeszcze do 31 roku ten paszport jest ważny. Ten jest fajny, nowy, także dobrze. I to jest taka wygoda mieć dwa paszporty, bo gdybym leciała do Polski, to posiadając paszport polski, ja mogę tam zostać tak długo, jak mi się podoba i nie mam z tego tytułu kłopotów. Także jest to fajna sprawa. Także ja myślę, że fajnie jest mieć dwa paszporty, fajnie jest mieć podwójne obywatelstwo i no i tyle chyba na teraz. Króciutki ten vlog, teraz jeszcze pokażę. A jeszcze dodam, że ten mój kotek, kiedyś tam ktoś zwrócił uwagę, że on ma coś z oczkami, ale nie ma. Ja to obserwuję od tego czasu i Rademenes ma wszystko ok z oczkami. Nie, nic mu się tam nie leje z tych oczków. Jak zauważę, coś będzie, to dam. To wezmę go do weta może, albo przynajmniej zadzwonię, może przepiszą jakieś kropelki. Nie wiem, jak to działa, bo to pierwszy raz miał taki wyciek z oka, wtedy jak to akurat nagrywałam i no tak. Także jest ok z Rademenesem. Także no, na tyle myślę. Kończę już tego vloga, nagrywam, żeby nie wypaść z obiegu. Chyba dlatego nie mam dzisiaj szczególnie dużo czasu i w tym tygodniu w ogóle. Cały ten tydzień jest busy, busy. Także no, na tyle. Troszkę pieprzu. My lubimy to takie pieprzne, jak jest cokolwiek. Także tak. Teraz jeszcze bardziej pomieszamy. Ono nie będzie takie samo jak na twarogu, ale jak się doda dużo tej cebulki, to ten aromat cebulowy tak, on to tak zagłuszy tą różnicę między po prostu twarożkiem a tym cottage cheese, a tym serkiem wiejskim. Także nie będzie źle.
No ja cebulki mam tyle. I teraz ją podbrązowiłam. I wsypuję i przekładam do tego. I robimy dalej. Także to jest farsz. Mam nadzieję, że będzie Andrzejowi smakował, bo głównie to z myślą o nim robię. On lubi bardzo pierożki ruskie, bardzo. Lubi również z mięsem, ale już mniej. Także, a ja z mięsem pierożków nie robię często, bo to jest tak dość dużo zachodu. Mi się zdaje, że z mięsem jest zrobić ciężej niż takie ruskie pierożki. Tak, robimy ciasto na pierożki. Nie wiem, czy nie trzeba będzie jeszcze mąki dosypać, ale może nie. Ja tam ufam zawsze maszynie. To jest głośny robot, ale tak czy owak go lubię. Jest tańszy niż te inne. Z 2 minuty jeszcze pozwolę mu się tak pokręcić. Niech dobrze to ciasto jest wyrobione, niech jest elastyczne. Mam tam mąkę, masło roztopione, troszkę mleka, no i woda, wiadomo. O, i sól. Troszkę soli. No. Tylko nie wiem, czy ta konsystencja jest jeszcze, czy nie dosypać jeszcze trochę mąki. Dobra. No, zrobiłam na razie, ulepiłam na razie 4, jeszcze zostały 3 tutaj. Potem trzeba będzie kolejne ciasto rozwałkować i zrobić więcej tych pierożków, bo na razie póki co z tego kawałka, co odkroiłam, mam 7. Znaczy będę miała, jak te 3 jeszcze skończę. A potem resztę ciasta i zobaczymy, ile tego wyjdzie. No, wyszło mi 5 takich większych. Już zrobiłam 7 przedtem, także w sumie mam 12. I z tych skrawków to jeszcze powinno wyjść, ja myślę z 5. Jak nie 5, to ze 4 co najmniej, bo tam w rogu jest to grubo, to się rozwałkuje. Także one i tak mi dosyć grube wyszły.